Cześć, witajcie, jestem Ario, jest ze mną Gus.
No hej.
No i my sobie ciskamy w aragami. Jak widzicie, lecimy z kolejną misyjką, ale możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, także komentarz, jeżeli wam się podoba. Lecimy. Uuu. Teraz bronię musimy zabrać. Możemy zabijać. Oczywiście z zabijaniem, tak?
Jak już zrobiłeś, to tak.
<laughs> O, to ty go tam
<laughs>
wziąłeś.
A, no tak.
O, tutaj mogę to wykorzystać. Teraz. O. A tam jeden śpi z tyłu. Nie wiem, czy widziałeś.
Ale jest znokautowany, czy co?
Znokautowany, no.
A to nie widziałem, nie zauważyłem.
Bo ja tych od razu panów dobijam. <laughs> Próbowałem broń podnieść. Tylko mówi, coś jest nie tak, ktoś bierze broń.
No, on słyszy. Oni słyszą wszystko.
A nie.
Już.
Oni słyszałem, jak ty pierdniesz za głośno, a co dopiero?
O kurde, to niedobrze.
Że im broń.
<laughs> Jezu. To się rzuci i co to gada. No, będę tutaj stał i tego bronił. Będę tutaj stał i tego bronił.
Ale ty sneaky piki jesteś. O, już nie.
Nie, spokojnie. Zobaczę mgłę, nie mnie.
Nie, wiedziałem, że niewidzialny się zrobiłeś.
Nie, a. Nie!
O.
Nie widziałem tej typa. A, jeszcze nie zdążyłem uciec. Typa nie widziałem, że na dole stoi, nie? Akurat. Pod samym końcem.
Pamiętałeś z tyłu?
To nie.
Czy będzie przypał?
No.
Ups. Pomyliłem skilla.
Już nie poszukuję.
Dobra. I tam jeszcze jeden stoi. A masz tam kogoś jeszcze?
Nie.
To jeszcze gdzieś trzech.
Jeden jest na pewno znokautowany.
Zobacz, czy tutaj gdzieś nie chodzi. A tutaj jest jeszcze jeden. Z tyłu trójka.
Mam jeszcze jednego znokautowanego na górze.
Dobra. Dobra. To już wszyscy powinni być.
Zbierałeś tą znajdźkę stąd, czy nie?
Ale chyba tak. Nie, jesteczki nie będzie. To zginąłem.
Oj tam, oj tam.
Chociaż ja przed nimi uciec ogólnie. Zauważyłem.
Ta gra nie ma ci zadanie ułatwić, dawać szansy na ucieczkę.
No, powinna, no jesteś aragami, no jesteś szybki jak wiatr. I tak dalej. <laughs>
I ostry jak przecinak, tak?
Tak. Jeszcze dużo brakuje. Dużo. O, tyle ludzi miałem do pogadania. Dawać pieniążki. Haracz.
O, więźniem.
Haracz. Haracz.
Tam więzień mnie nie interesuje, tam pieniążki mi daje.
Właśnie nie dał.
No więzień nie daje pieniążków. No skąd to by miał mieć?
Jak nie daje?
Nie daje. Jeszcze ani razu mi nie dał pieniążka.
Po prostu kieszonkowego nie chcę oddać, a to dziad.
<laughs> Ta za siedzenie w więzieniu, nie pracuję, tyle pieniędzy dostaję. O to jest...
Za warunki.
<laughs> Dobra, chyba wszyscy. Z tego co widzę. Uuu, kopalnia.
Jeden pan.
Tam tutaj drugi pan.
Jeden, drugi. Nie masz jeszcze znaczenia?
Nie. O, mi się zbugowało.
Jeden brutal down. Oj, blisko.
No wiem, ale nie na tego mi rzuciło, co chciałem. A się tutaj chodzi. Bo...
Ły. Och, cholercie, chowaj ciało. Szaman.
O, właśnie widzę.
Chowaj te ciało. Trzeba przenieść ciało, żeby ten... Nie było, że któryś zaalarmowany przyjdzie i poszukać i...
No właśnie lecę. On jest tam, ty. Tam się do niego dostać, trochę trzeba będzie zabawy tutaj.
Nie, tam jest? Nie, nie będzie. Nie jest aż tyle.
Ja akurat tutaj drogę znalazłem. W niego mniej więcej.
Jest na dole, także.
To są rzucone w drugą, dobra. Uważaj.
Nie, on jest przed oknem.
Już chciałem działać. Od razu.
Dobrze, dobrze.
Okej. Jeszcze tylko tu się ogarnie, żeby...
Tam widziałem na górze masz. I tutaj na dole jeden stoi. Tutaj plujkę mam. Nieruchomo, gdy się patrzy na nasze cele, które musimy zniszczyć. Tam kolejne, tutaj trzech. Ale ktoś cię widzi?
Wiem, widziałem. Ja go też. Na jego nieszczęście.
No, może być zadowolony, że go zobaczyłeś. A no tutaj kolego.
Nie schodzi z posterunku. Zaraz się, kolego, poznamy bliżej, a tego wolałem uniknąć.
<laughs>
Tego też ty wolałbyś uniknąć.
Nie złapało mi go. Nie złapało mi tego typu, to chciałem. Oki. Ja bo przenoszę wszystkich w jedno miejsce. <laughs>
Robisz styrtę?
Ta. Nie, no, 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 no. Akurat chłop sobie przyszedł mi, że mnie zauważył, a tutaj jednak nie. Się będę musiał cofnąć. Chodź na dół.
Do ciebie iść, czy?
Nie. Nie, przeciwnika chciałem.
A.
Kolega się nauczył Shadow Jutsu i ten. A, widzę, że ty jesteś.
E? Okej.
Akurat ten, co w środku był i zobaczył, to mi się udało go.
No.
Akurat też do niego szedłem. Dobra, jeszcze siedmiu panów, ale to gdzieś tylko na środku stoją. O, z zewnątrz.
Na zewnątrz.
I tak się muszę cofnąć, tak. Chyba, że tam zniszczyłeś wszystko.
Tak, zniszczyłem po drodze. Wszystko co po drodze.
A, dobra. Pierwsze to plujka tutaj na górze. Tutaj z lewej nikogo nie widzę. Uwaga, bo tam jeden dalej jest. Jeszcze dwóch. Tam jest dwóch, jest dwóch. Ostatni tam został ktoś.
Nie, już jest tu.
<laughs> Ale ostatnie dwie tutaj są.
Tak, no, kłamczysz normalnie, chłopie. Mam go obok siebie, a ty mówisz, że jest tam, no.
Proszę, to jest. Był, no. Przyniosłeś go <laughs> ładnie, pięknie, bez żadnej pomocy.
<laughs>
Więc tego nie prosił.
Sam przyszedł.
Też może tak być.
<laughs> Mój urok osobisty.
<laughs> Widzisz?
Radiowca. <laughs>
<laughs> Mówisz go, że wolał chłopców, tak? <laughs> To do ciebie przyszedł.
Nie wiem, nie oceniam.
<laughs>
To jest bardzo drażliwy temat. <laughs>
Dobra. Lepiej go nie ciągnijmy. <laughs>
Dokładnie. Dobra, mam jeszcze punkt. To idę ulepszyć się.
Gdzieś się ulepszyć.
No, tylko w sensie co teraz?
Dobra, bo nam umartwię ciało.
Ja sobie teraz w ogóle chyba w znajdźki pójdę.
Dobra.
Nie wiem, czy... Nie pamiętam, żeby wykorzystał. No idę w znajdźki.
5, 4, 3, 2.
A, pierwszy.
<laughs> Nie, bo wyłączyłem przy końcu.
<laughs> Cii. <laughs>
Oj, oj. Nasze kochane miasto.
Dużo kolegów.
No i mamy targety zabić, więc wiesz, jakie to będą targetki.
Złe targetki. I krzywy.
Aragami tutaj jest.
O! I szaman. Ten szaman, przydałoby się go...
Ojej, tam jeszcze jeden. Dobrze. No nie uciekaj mi! Takie chore aragami. Biegnę do niego, on w drugą stronę. Biegnę do niego, on w drugą stronę cały czas.
<laughs> Ario.
Jo.
Popatrz na mnie. Oceń ten skok do wody.
Patrzę się.
<laughs>
10 na 10.
Wiedziałem, że mu się uda. <laughs>
<laughs>
Przez tyle lat go szkoliłem.
No pod twoim czujnym okiem to na pewno. <laughs> Nie wątpiłem w jego umiejętności ani razu.
<laughs> Tyle razy mówiłem, że da radę, <laughs> żeby się nie poddawał. No i dał. <laughs> Nie, nie chcę tam jeszcze schodzić.
Jeden target mniej. Jest zabity, tutaj sobie chłop chodzi. A jest ktoś tutaj jeszcze? Jesteś z tamtej, dobra. To mam typa to, mam typa to.
Kolejny target mniej.
Dobra.
A nie uzupełniłem sobie kunai.
Oj, oj.
Tutaj jestem wolę nie ryzykować, bo to jest ten taki potężniejszy, co sobie śpi. Dobra, tutaj jest wszystko, z tej strony wszystko, to teraz lecimy do góry, nie?
No, został zamek i miasto, dolna część.
Dolna część? Nie, dolna część nie. Tam nic nie ma.
Nie? O, no to jest... Dobra, okej.
Nie, jeszcze lewa strona tam u ciebie została. I uwaga, bo to jest kolega połączony. I jest aragami. On jest tam w środku na samej górze.
Aragami czy szaman?
Szamanik. Szamaniku.
Szamanik. No dobra, no to...
Ta. A, trzeci była znajdźka w środku, jak dobrze pamiętam.
Tak, dwie. Nawet. Słabo schowane agarami. Nie ma siedzenia na dachu. <laughs>
O, on się odblokuje w końcu?
Jak ktoś mu powiedział, że ma się powiedziałeś mu, że ma się odbugować?
Tak. No stoi w miejscu, się nie rusza chłop.
A to się...
O. A w końcu po godzinie czasu do niego podchodzę. Chłop jest tak ustawiony, że stałem przy oknie i chciałem go zabić, ale go nie mogłem zabić.
Od zewnątrz nie da się przez okno.
Nie da się.
Nie.
Na dachu? Na dachu się nie da?
Nie da się.
O nie.
Nie.
Okna są tak zrobione, że się nie da.
A ty też jesteś na tym poziomie?
No. Hello, a kuku.
No. Tego co? Tutaj... Ja, uwaga! Nie wiem, jak on cię zauważył, ale cię jak zauważył.
To jest okno.
O.
Ale też się nie spodziewałem, że będzie.
Ale nie no, coś tam ze ścianą chyba, nie?
Jest jeden biegający. Jeden łażący. Mesmerize nie mam.
Masz.
A, nie, mogę, dobra. Zapomniałem, że...
Ja ci rzuciłem.
No nie, po prostu zapomniałem. Osobiście zapomniałem o tym, że przecież ja mam jeszcze tego duszka.
A.
I to, że ja nokautowałem przez barierkę, nie oznacza, że ten duszek nie działał tak, jak powinien działać.
On działał elegancko.
Ciekawi mnie. A, ten ciężki jest na zasadzie... Okej.
No tych chyba ulepszonych, nie?
Nie, tak, patrzę na ten... Bo wiem, że ten agresywny jak mu...
A. Co ciekawostce? Co ciekawostce?
No.
Wszyscy.
O. <laughs> Ten agresywny, jak mu nagwizdasz, no to on leci od ciebie z pełnym atakiem.
<laughs> No. Aha. Okej.
Nie pamiętałem, jak się zachowuje ten ulepszony, ale nie agresywny.
Okej. No i coś to pieniążki zbieram po drodze.
Mhm. No ja zbierałem, jak wszedłem.
A. No ja tyle to teraz zauważyłem.
SK. I tak ponad 100 zostało.
No. I tak na cicho. Cichunio było. I nawet nie zrąbałem nic.
No. <laughs>
<laughs>
To gratulacje.
O, lecimy do pani Miłości.
I...
Ty, ona siedzi teraz na tym.
No.
Z rogami.
Piękna sztuka. <laughs> Piękny wiersz.
<laughs> Tak.
Chociaż to mogło być haiku nawet.
No nie wiem. Ale wiem, czy to teraz pójdę, jak się teraz patrzę. A też idzie sobie wziąć ta rzeczy, nie?
Ja zużyłem tego.
Rzucające.
Ja zużyłem tych
Tam nie.
kunaje.
A, no i. Ja nie.
Nie, igiełek to nie, dawno już nie używałem.
<laughs> Dobra, ale kolejna misja, zobaczycie w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. To ze mną Gus. Na razie, pa pa.
No hej.